Witajcie. Jak widzicie, dostałam piękne kwiaty dzisiaj. Przepięknie pachną. Od pacjentki z jej ogrodu. Chciałam Wam przeczytać dzisiaj drugi akapit mojej książki, wstępu z mojej książki Medycyna Nowej Ziemi. Zapraszam chętnych do wysłuchania. Medycyna Nowej Ziemi była tytułem nawiązującym do książki Eckharta Tolle Nowa Ziemia, mojego pierwszego artykułu opublikowanego w miesięczniku Zdrowie bez leków. Jak do tego doszło? Myślę, że nie ma przypadków. Po moim wykładzie na temat homeopatii, wygłoszonym podczas festiwalu promującego ideę wolności żywnościowej i energetycznej, a także w obszarach ekologii i zdrowia, otrzymałam zaproszenie do współpracy od dwóch czasopism. Jednym z nich było Zdrowie bez leków. Rozdziały niniejszej książki powstały w większości na bazie artykułów przesyłanych co miesiąc do redakcji. Dzieliłam się w nich moją wiedzą i doświadczeniem zdobytymi przez ostatnie 25 lat. Przy wydaniu tej książki przyświecają mi dwie intencje. Pierwszą z nich jest przybliżanie czytelnikom piękna medycyny informacyjnej, w tym współczesnej homeopatii klasycznej, która jest kompletnym, choć nadal rozwijającym się systemem medycznym liczącym ponad 250 lat. Ma ona wiele wspólnych punktów z innymi terapiami, jak totalna biologia, psychologia procesu, metoda ustawień systemowych według Berta Hellingera i wielu innych. W pierwszej części książki, na podstawie przypadków z mojej praktyki, pokazuję jej głębię i holistyczność. Wyjaśniam koncepcję choroby jako złudzenia i zastosowanie homeopsychoterapii. Pokazuję, jak w homeopatii szukamy przyczyny choroby w traumach przodków lub w życiu płodowym pacjenta oraz jaką pomocą mogą okazać się w tym marzenia senne i zrozumienie epigenetyki, czyli dziedziczenia pozagenowego. Opisuję, czym charakteryzuje się dobry wywiad homeopatyczny i jak wyrażają się, gestykulują, jak widzą świat pacjenci, który lek pochodzi z królestwa roślin, minerałów oraz zwierząt. Omawiam zagadnienia tłumienia objawów, pogorszenia pierwotnego, obalam mity zgromadzone wokół homeopatii. Pokazuję narzędzia i systemy współczesnej homeopatii oraz dlaczego warto nauczyć się ją stosować u siebie, swoich bliskich, zwierząt domowych, a nawet roślin. Wierzę, że wielu czytelników tej książki, jak wielu wcześniejszych odbiorców moich publikacji, rozpozna w homeopatii nie tylko właściwą dla siebie i swojej rodziny metodę terapii, ale odnajdzie w niej powołanie życiowe, możliwość rozwoju własnych talentów i pasji Tak jak ja ją odkryłam ponad 25 lat temu, po przeczytaniu książki doktora Jusa Podróż choroby, szefa kliniki homeopatycznej w Szwajcarii. Na wielu przykładach wyjaśniam, jak sami możemy wziąć własne zdrowie w swoje ręce dzięki świadomości wpływu myśli i emocji na stan zdrowia. Jest to proste dzięki wykorzystaniu wolnej woli, rezygnacji ze starych schematów myślowych i błędnych programów przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Dzięki przesunięciu punktu ciężkości z ego do serca, co jest naturalnym kierunkiem wchodzenia do nowej epoki, ery wodnika, z nowymi paradygmatami w nauce i medycynie. Drugą intencją wydania niniejszej książki jest, a to już przeczytam Wam następnym razem. Pozdrawiam Was serdecznie.